Signal decryption handshake is unstable. You may experience visual artifacts. Welcome back. Initializing simulation. Simulation mode is attrition.
Cześć, witam wszystkich z tej strony Quantum i dzisiaj zagramy sobie w Titanfall na D L C Expedition i to jest mapa Gry Wojenne, a dwóch kolejnych map nie <laughs> pamiętam nazw, gdyż jest to bardzo świeży D L C. Ale poza właśnie tą mapą mamy jeszcze dwie kolejne, czyli łącznie w tym D L C-ku dostajemy trzy mapy. I tak naprawdę D L C nie daje nam może nie wiadomo jakiej ilości map, zresztą w B F-ie jest to samo, że dostajemy ledwie cztery mapy. No ale są to naprawdę porządnie zaprojektowane lokacje i myślę, że z tego D L C-ka można się spokojnie cieszyć. I tak już mamy w Titanfall naprawdę sporo map, więc, y, ta mapa Gry Wojenne bardzo się skupia na bieganiu po ścianach. Jak widzicie, to jest taka symulacja podobna do tego, co mieliśmy w treningu, więc tutaj twórcy mogli troszeczkę zaszaleć pod względem wyglądu i układu tej mapy. Jak widzicie, mamy różne ściany, po których można biegać, budynki są powie-, ta mapa jest taka w miarę symetryczna, bo tutaj są podobne budynki po jednej i po drugiej stronie, gdzie można sobie właśnie też fajnie po tych ścianach pobiegać i wchodzić na przykład do jakichś wejść. Zaraz zresztą wam to pokażę. O właśnie, fajny przykład. Można stąd doskoczyć tutaj i potem na przykład na trybie Capture the Flag tutaj przejmujemy punkt. Podobna baza jest po drugiej jakby stronie, więc ta mapa jest bardzo dostosowana do biegania. Druga mapa, którą pamiętam w tej chwili, jest bardzo skupiona na walce Tytan kontra Tytan. Mamy tam mnóstwo przestrzeni, bardzo wysokie drzewa, wręcz gigantyczne można byłoby powiedzieć, e, które robią za osłonę dla pilotów, plus robią za osłonę dla tytanów. Oj! Oj, uda mi się go załatwić, uda się go załatwić. Plus fajnie również po tych drzewach można biegać, jeżeli potrafimy to dobrze wykorzystać. Oj, sam siebie chyba załatwiłem, albo ktoś mnie załatwił z pistoletu cyfrowego. Więc jeżeli chcecie sobie pograć Tytan kontra Tytan, to jest mapa również do tego. Y, A jest również mapa, która jakby łączy cechy, y, tej mapy, która jest skupiona na walce pilot kontra pilot, y, i właśnie tej mapy, gdzie mamy skupienie walki tytan kontra tytan. I też nazwy nie pamiętam, ale właśnie... O, come on! Come on! A!
Fuck, that's so.
Udało mi się go dorwać jeszcze z C cztery. Więc znajdzie się coś dla każdego, jeżeli lubicie biegać tytanem, nie ma problemu. I oj! Ledwo, ledwo go załatwiłem. Jeżeli lubicie biegać sobie tytanem, to coś się dla was znajdzie. Jeżeli lubicie biegać piechotą, to też się coś dla was znajdzie. A jeżeli lubicie jedno i drugie, to też twórcy o was tutaj pomyśleli. Więc myślę, że jeżeli ktoś kupił chyba Season Pass, bo na pewno jeżeli macie Season Pass, można dorwać tego D L C ka, to warto sobie go zakupić, bo jest naprawdę porządny. A jeżeli nie macie Season Passa, to ewentualnie można tutaj zakupić za trzydzieści złotych ten dodatek i myślę, że rozszerzy wam to fajnie zabawę w Titanfall, bo w tej chwili normalnie mamy piętnaście map w Titanfall, a teraz tych map mamy około osiemnaście. O ja pierdzielę, ale mocno oberwałem. A? Jak widzicie, mimo że ta mapa głównie się skupia tutaj na walce tytan kontra tytan, to i tak porządnie można sobie pobiegać tytanami tutaj, yy, przepraszam, tytan kontra tytan, zapętliłem się. Pilot kontra pilot, to tytanami również można fajnie sobie na tej mapie pobiegać. Bardzo ekscytująca jest ta mapa, szczególnie w trybie Capture the Flag, chyba jedna z moich ulubionych i <laughs> po prostu to, co się tutaj na tej mapie dzieje, to jest niesamowite. O, come on, jeszcze uda mi się go zdjąć, nice. Aha, nice, pięknie. Udało mi się go zdjąć, ledwo, ledwo żyję moim tytanem, więc teraz wyskoczę, bo nie ma sensu, żebym siedział tutaj. Na pewno na moim e, kanale YouTube postaram się pokryć jeszcze wszystkie dwie kolejne mapy, więc będziecie sobie mogli zobaczyć, jak to wygląda w przypadku tych dwóch kolejnych map. Również postaram się <laughs> przypomnieć sobie, jak e, wyglądają nazwy tych map, bo ja tego po prostu nie pamiętam, ale no cóż, świeży jest D L C, wyszedł on dosłownie piętnastego maja. Ja jeszcze nie kojarzę, co tutaj w ogóle się dzieje. Jak widzicie, dla mnie to też jest taki jeszcze trochę chaos, co gdzie i jak, bo... Wow, dobra, jest. Trzech typów starało się go rozwalić, ale mi się go udało w końcu dziabnąć. Aha, co jeszcze ten D L C wprowadził? A raczej nie D L C, ten patch z tym D L C-kiem. Przede wszystkim mamy odblokowane sto dwadzieścia klatek, więc ludzie, którzy mają ekrany z odświeżaniem sto dwadzieścia herców, to spokojnie możecie sobie teraz użyć właśnie tego trybu, bo jeżeli chcecie wykorzystać takie odświeżanie, musicie mieć sto dwadzieścia klatek. Tak samo jeżeli wasz monitor ma sześćdziesiąt herców, to wtedy musicie mieć sześćdziesiąt klatek, aby widzieć w ogóle te sześćdziesiąt herców. Tak naprawdę nie będę tutaj się skupiał, na czym polega różnica, może kiedyś pogadam na temat tego, jakie są zalety posiadania monitora z takim odświeżaniem. W każdym bądź razie, jeżeli macie taki monitor, to teraz mamy odblokowane sto dwadzieścia klatek, bodajże sto czterdzieści cztery też da się osiągnąć, bo są niektóre monitory, które takie odświeżanie również mają, więc... O, na ślepo. Oj!
Get dunked, sir, get dunked! To było piękne. Nie rozwaliłem gościa, którego chciałem, <laughs> ale przynajmniej dziabnąłem przeciwnika. To się liczy. Bum! C cztery, ładnie go trochę dziabło. O, skoczę na niego. Skoczę na niego, uda mi się skoczyć. Może trochę mu dopomogę, ale nie wiem, czy to ma teraz sens. Come on, będzie mój. A, nie będzie mój. Shit, nuclear ejection. <laughs> Powiem wam szczerze, że to jest moja ulubiona mapa chyba ze wszystkich trzech, bo jest tak niesamowicie dynamiczna i przyjemna i piękna w swojej budowie. Często bardzo właśnie lubię na niej grać. Są specjalne teraz tryby również, gdzie możemy sobie pograć tylko w D L C Expedition, więc jeżeli macie ochotę sobie trochę właśnie popykać na nowych mapach, tylko na nowych mapach, to macie taką możliwość. O czym jeszcze, jeszcze chciałem wspomnieć tutaj. Mamy możliwość teraz zmiany nazw klas, czyli jeżeli chcecie sobie nazwać swoją klasę nie standardowa klasa jeden, a cokolwiek innego, to można to zrobić. To jest feature, który był w Call of Duty i wielu ludzi właśnie go lubiło, więc przywrócili go również w Titanfall.
The I M C are targeting K five dropship. I've marked their evac point for you. Take them out before they get away.
Jak wiadomo, tutaj ludzie, którzy robią Titanfalla, to są byli twórcy Call of Duty. O, myślałem, że to jakiś pilot.
I M C dropship has arrived.
Jednak nie.
Take it out before it gets away.
Fajne jest to, że tutaj jak rozwalamy kogoś, to oni się y, jakby tak dematerializują, ala właśnie symulacja. Naprawdę muszę powiedzieć, że tutaj twórcy postarali się po prostu o tego D L C ka i nie jest on zrobiony na odczep się. No, come on. Wrogi transportowiec odleciał. No szkoda, że nie udało się go rozwalić, ale mamy ośmiu pilotów na koncie, dwa tytany i tylko trzy zgony, także całkiem piękna runda. Dzięki za oglądanie tego odcinka, na razie trzymajcie się, cześć.